Robert, miał być trzy jeden, jest dwa dwa, wracacie do Sopotu, bardzo nie chcieliście tego powrotu do Sopotu, no ale jednak ciężko wygrać mecz, jak się buduje z tylu pozycji.
No tak, na pewno. No, samą obroną nie wygrywa się spotkań, prawda? E, w ataku mieliśmy czyste pozycji, pozycje. E, nie wykorzystaliśmy tych szans. E, no i Trefl ostatecznie wygrał, tak na gorąco.
Jesteście podłamani tym, tą porażką, czy jeszcze jest taka wiara w sukces, w końcowy triumf w tej rywalizacji?
A nie, no na pewno jest wiara, prawda? Jest fajna pogoda, pojedziemy do Sopotu, może w końcu pójdziemy na jakąś rybę z kolegami nadmorską, może gofra zjemy, także za pierwszym razem nie udało się e, tego wyczynu zrobić, dlatego no, patrzymy optymistycznie, pozytywnie, tam udało się pierwsze spotkanie wygrać. Tak naprawdę teraz piąty mecz decydujący, gramy o wakacje albo półfinał.
Co dzisiaj nie zagrało w waszej ofensywie, w waszej defensywie?
W ofensywie na pewno skuteczność, bo to nie było tak, że Trefl super bronił, nie ma mowy. Mieliśmy czyste pozycje e, po odrzuceniach, po rozrzuceniu obrony, tylko no nie trafialiśmy, ja, koledzy z drużyny. No ale taki jest sport, raz się trafia, raz się nie trafia. Może zmęczenie dało się we znaki, może jakieś inne niuanse. Przeanalizujemy ten mecz na pewno na spokojnie. Mam nadzieję, że w Sopocie zagramy na wyższej skuteczności.
A krycie, co się stało z kryciem, bo mieliście problem z